Siema. Dzisiaj bardzo nietypowy odcinek, ponieważ będę wchodził do szczeliny przeciwlotniczej, która znajduje się tutaj pod tym wałem. Jest to w centrum Katowic. Krzaki rosną, wygląda niepozornie, ale ja jednak wiem, że jest tutaj schron i spróbuję wejść do środka. No, wlazłem do środka. Jest tutaj bardzo duży syf, jak widać, cała sterta śmieci. Tam się szczelina ciągnie aż do wyjścia. Tutaj pokażę. Oprócz tego, że mieści się trochę pajęczyn, to tutaj są takie fragmenty drewniane. Przewiduję, że mieściła się tutaj ubikacja po prostu. Taka po prostu polowa, można powiedzieć. Z wiadrem. Jest takie ciekawe dosyć miejsce. W piwnicach bloków czy innych schronach, no to były ubikacje z wodą. Takie zwykłe, można powiedzieć. No tutaj w tej szczelinie jest inaczej. Dobrze, chodźmy tam dalej, zobaczymy, może coś będzie ciekawszego. No tutaj jest trochę czyściej. Wody na szczęście nie ma. O, tutaj mamy otwór wentylacyjny. Zakurzony, ale jeszcze z klapką taką. Można było zamknąć. Jakąś gazoszczelność to dawało. Oczywiście, jeżeli były też zamknięte wejścia. Tutaj jedne z drzwi chyba były. Zaraz zobaczę, czy jest ościeżnica. Jakaś ościeżnica jest, ale to takie zbyt mocne drzwi, no to raczej nie były. O, oświetlenie chyba też tutaj było. Już jak na razie żadnych innych kabli nie było widać. Oczywiście ta szczelina to jest obiekt niemiecki, tak żeby nie było wątpliwości. No tutaj jest główne wejście, strasznie zasypane. O, tutaj kabel jest jednak, czyli faktycznie była tutaj instalacja elektryczna. No, spodziewałem się, że jak już będzie tak zagracone wejście, będą drzwi chociaż. Spodziewałbym się tutaj drzwi takich perelowskich, betonowych z czterema skoblami. No nie ma ich tutaj, niestety. Właśnie w Piotrowicach, gdzie chciałem nagrywać, to tam w tych szczelinach no były jednak zachowane drzwi. No ale nie udało mi się wejść do żadnej, do żadnej z tych szczelin. Ale tutaj jeszcze w tym rejonie Katowic mieści się parę obiektów, więc zaraz do nich pójdę, tylko wyjdę stąd. Pod tym wałem mieści się jeszcze jedna szczelina, większa od tej, której byłem przed chwilą, no ale do niej niestety się wejść nie da. Wejście zostało tutaj po prostu zagracone. Chociaż z jego zarys widać bardzo fajnie. Tam do środka to już nawet nie będę wchodził, bo i tak się wejść nie da. Lecę do kolejnego obiektu. Już jestem przy kolejnym obiekcie. Tutaj mieści się rurowa czerpnia powietrza.
Z którą prowadziła właśnie główna czerpnia powietrza do schronu. Tam schron znajduje się pod tym budynkiem. Teraz pokażę jeszcze wyjście ewakuacyjne z niego. Tutaj znajduje się to wyjście. Niestety co chwilę coś tutaj chodzi, więc wejść do środka będzie ciężko, ale poczekam na odpowiednią okazję. Tutaj podszedłem z tej strony i się zrobiło ciekawie, gdyż tutaj mieści się osłona wskazująca na to, że w tej części budynku mieści się schron, no a tutaj mieści się takie wejście i wskazujące na to, aby miał znajdować się tutaj jakiś schron. No takie bez drzwi, żadnych gazoszczelnych ani nic. No nie wiem, gdyby udało się wejść do środka, no to by było ciekawie. Spróbuję zaraz. Tutaj na tyle znajduje się coś w rodzaju wyjścia ewakuacyjnego. No jest to zasypane, ale na schron by wskazywało tutaj jako taki dodatkowy element, bo główne wyjście pokazywałem, od przodu się mieści. Tutaj się mieści kolejna osłona. No, co prawda nie widać tutaj, ale w tej części nie ma okienek w piwnicy. Tutaj jest takie dosyć spore okienko, że będzie widać, o. I nad nim też osłona, więc no dziwny schron. Na razie nie widzę, żeby była możliwość wejścia do środka. Sprawdzę jeszcze te wyjście ewakuacyjne dokładniej. Chodzę sobie tak po terenie, kombinuję i bym przegapił takie wejście. Niestety ono jest raczej niedostępne. Jak się popra te drzwi, no to ani rusz, też by się jakiś W D R czterdzieści przydał. No tutaj przez ten wizjer no nie będzie nic widać. Niestety. To ciekawe, iż te drzwi się otwierają do środka. I są to takie drzwi, jakie zazwyczaj występują wewnątrz. Już nic do pokazania więcej tutaj nie ma. Więc pokażę jeszcze tylko tą rurową czerpnię powietrza. To się oczywiście znajdowało na tym, no ale ktoś to zrzucił. Nie wiem czemu. No tutaj jest to zasypane śmieciami. Widać, że dużo ludzi tutaj przychodzi do tego budynku. No i go niszczy, chociaż sam obiekt jest zabezpieczony i do środka się wejść nie da. No cóż, z tej mojej eksploracji to na tyle już będzie. Tak sobie po Katowicach pochodziłem trochę, teraz już późno i ciemno jest. No i ciekawe odkrycia czekają w następnym tygodniu. Więc jeśli się ten taki film, no taki sobie podobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie więcej ciekawszych filmów. Do zobaczenia na następnej wyprawie.